Czy kiedykolwiek obudziłeś się rano z uczuciem, że już nie masz siły? Że cały świat ciąży ci na barkach, chociaż fizycznie nic wielkiego się nie wydarzyło? Może spałeś 8 godzin, może nawet więcej. A mimo to w środku panuje zmęczenie, które nie odpuszcza. Ono nie pochodzi z ciała. Ono płynie z głębin twojej duszy. To zmęczenie nie jest lenistwem, brakiem motywacji czy zwykłym stresem. To jest szept istnienia, które zostało zepchnięte na dalszy plan. To dusza, która zbyt długo była ignorowana. Czujesz się, jakbyś biegł przez całe życie z maską na twarzy, próbując sprostać oczekiwaniom innych, dopasować się, być grzeczny, uśmiechnięty, funkcjonalny. Ale wewnętrznie powoli gasniesz. Zmęczenie, które dziś odczuwasz, może być efektem tego, że od lat ignorujesz głos w sobie, który próbuje cię ostrzec. To nie twoja droga. Ale ty idziesz dalej, bo trzeba, bo inni liczą, bo nie wypada, bo boisz się rozczarować, zawieść, zostać sam. A im dalej od siebie idziesz, tym bardziej cię to wszystko wykańcza. To tak, jakbyś niósł ciężki plecak, do którego każdy dzień dorzuca kolejny kamień. Kamień niewypowiedzianych nie, kamień wymuszonego uśmiechu, kamień pracy, której nie znosisz, kamień relacji, która już dawno przestała cię karmić. I nagle ten plecak staje się częścią ciebie, a ty już nawet nie pamiętasz, jak to było żyć bez niego. Zmęczenie staje się twoją nową normalnością. Przestajesz pytać, dlaczego jesteś zmęczony. Po prostu jesteś. I każdego dnia robisz to samo. Zaciskasz zęby i idziesz dalej. Ale dusza, ona nie zapomina. Ona czeka. Czeka na moment, w którym się zatrzymasz i zapytasz, dlaczego wszystko mnie tak wyczerpuje? Bo może już czas usiąść w ciszy i posłuchać tego, co naprawdę się w tobie dzieje. Może czas spojrzeć w lustro i zapytać nie, co mam dzisiaj zrobić, ale kim naprawdę jestem pod tym wszystkim. Kiedy przez całe życie tłumisz swoje prawdziwe emocje, bo nie wypada płakać, bo nie wolno być złym, bo trzeba być silnym, tworzysz w sobie napięcie. I to napięcie kosztuje. Psychika nie działa za darmo. Każde odrzucenie siebie, każdy akt udawania, każda niewyrażona potrzeba to energia, którą twoja dusza zużywa, by utrzymać iluzję. Aż w końcu pęka. I nie zawsze w spektakularny sposób. Czasem po prostu budzisz się i nie masz siły. I nawet nie wiesz dlaczego. Może to dlatego, że od dawna nie zrobiłeś niczego tylko dla siebie. Może dawno nie zapytałeś siebie, czego naprawdę chcesz.
Może całe twoje życie kręci się wokół tego, żeby wszyscy byli zadowoleni, oprócz ciebie. Może już zapomniałeś, jak brzmi twój własny głos, bo żyjąc przez lata w oddzieleniu od siebie, płacimy cenę. I tą ceną jest zmęczenie. Głębokie, paraliżujące, niewytłumaczalne. Ale to zmęczenie nie jest wrogiem. Ono jest sygnałem. Tak jak ból ciała informuje nas o ranie, tak ból duszy informuje o utraconym kierunku. To, że jesteś zmęczony, nie znaczy, że jesteś słaby. Znaczy, że zbyt długo byłeś silny tam, gdzie powinieneś był być szczery. Twoja dusza nie chce, żebyś był idealny. Ona chce, żebyś był prawdziwy. I być może ten stan, w którym teraz jesteś, ta apatia, ten brak radości, to chroniczne nie chce mi się, to moment, w którym wszystko się może zacząć zmieniać. Bo nie da się w nieskończoność ignorować własnej prawdy. Przychodzi moment, kiedy ona dobija się do drzwi. Najpierw szeptem, potem krzykiem, aż w końcu krzyczy poprzez ciało, bólem, chorobą, zmęczeniem. Zatrzymaj się na chwilę. Zamknij oczy i zapytaj siebie, co we mnie woła o uwagę? Jakiej części siebie nie chcę widzieć? Może to ta część, która czuje się niewystarczająca. Może ta, która ciągle się boi. Może ta, która krzyczy o wolność. Carl Jung powiedział: nie stajesz się oświecony, wyobrażając sobie świetliste postacie, lecz uświadamiając sobie ciemność. Może więc twoje zmęczenie nie jest czymś do pokonania, ale drzwiami do siebie. Może nie chodzi o to, żeby się z tego wyleczyć, ale żeby to zrozumieć. Bo dopóki nie wrócisz do siebie, do tego, co naprawdę czujesz, czego naprawdę chcesz, co naprawdę cię boli, będziesz chodził przez życie jak cień samego siebie, uśmiechnięty na zewnątrz, pusty w środku. Ale to nie musi tak wyglądać. Masz prawo odpocząć, masz prawo się zatrzymać, masz prawo powiedzieć dość. I masz prawo zacząć od nowa, z łagodnością, z prawdą, z szacunkiem dla swojej duszy, bo zmęczenie to nie koniec. To początek rozmowy. Od najmłodszych lat uczymy się jednego. Jak być tym, kogo inni chcą w nas widzieć. Dziecko szybko wyczuwa, że za uśmiech otrzymuje uwagę, że za dobre zachowanie dostaje pochwałę, że gdy milczy o tym, co naprawdę czuje, świat wydaje się spokojniejszy. I tak powoli rodzi się w nim coś, co Jung nazwał personą, społeczną maską, którą zakładamy, by przetrwać, by być akceptowanym, by nie zostać odrzuconym. Z czasem ta maska rośnie w siłę. Uczymy się mówić to, co wypada, robić to, co się oczekuje, reagować tak, jak należy. I niepostrzeżenie zaczynamy grać rolę we własnym życiu. Pracownik idealny, partner opanowany, rodzic niezłomny, przyjaciel zawsze dostępny, człowiek sukcesu, który nie ma prawa być zmęczony, przygnębiony, zagubiony. Ale gdzie w tym wszystkim jesteś ty?
Zatracając kontakt z własnym ja, płacimy wysoką cenę, bo każda maska wymaga wysiłku. Każdy dzień, w którym ukrywasz, co naprawdę czujesz, kosztuje cię więcej niż myślisz. To tak, jakbyś codziennie odgrywał sztukę i to przed publicznością, która nie wie, że to tylko teatr. W końcu każdemu aktorowi kończy się energia. Zmęczenie, które dziś nosisz, może właśnie z tego się bierze. Nie z przepracowania, nie z obowiązków, ale z życia, które nie jest naprawdę twoje. Z ról, które dawno przestały ci służyć, ale boisz się je porzucić. Bo kim jesteś bez tej roli? Kim jesteś, gdy nie próbujesz nikogo zadowolić? W głębi duszy czujesz ten rozdźwięk. Przychodzi wieczorem, gdy wszystko cichnie, gdy gasną światła, a ty zostajesz sam ze sobą. I nagle czujesz, że ten uśmiech był wymuszony, że ta rozmowa cię wyczerpała, że to, co mówisz, nie ma już nic wspólnego z tym, co naprawdę czujesz, ale jutro znowu trzeba założyć maskę. Bo tak trzeba, bo tak cię nauczono. A przecież dusza nie przyszła tu, by grać, przyszła, by być, by doświadczać, czuć, kochać, upadać, powstawać. Prawdziwie. Bez filtrów, bez fałszu, bez przymusu. A każda godzina spędzona w nieprawdzie to krok dalej od siebie. Być może nawet nie pamiętasz już, co cię kiedyś cieszyło, co poruszało twoje serce, co budziło ogień w oczach. Bo wszystko to zostało zakryte warstwami muszę, powinienem, inni oczekują. I może dlatego właśnie czujesz się taki pusty. Bo ta wersja ciebie, którą karmisz świat, nie karmi ciebie. Ale prawdziwe życie nie zaczyna się od spełniania oczekiwań innych. Zaczyna się wtedy, gdy zdejmujesz maskę i patrzysz sobie w oczy. Gdy po raz pierwszy od dawna mówisz, jestem zmęczony udawaniem. Gdy decydujesz się być nieidealny, ale prawdziwy. Bo tylko wtedy dusza zaczyna oddychać. Nie musisz być dla wszystkich. Nie musisz być zawsze silny. Nie musisz zgadzać się na wszystko tylko dlatego, że boisz się odrzucenia. Odwaga nie polega na trzymaniu fasady. Odwaga to spojrzeć w siebie i powiedzieć, już wystarczy. Carl Jung powiedział kiedyś, to, co pokazujemy światu, to tylko fragment tego, kim naprawdę jesteśmy. Reszta, ta cicha, autentyczna część, często boi się wyjść na światło. Bo co jeśli nie zostanie przyjęta? Co jeśli ktoś ją odrzuci? Ale czyż nie odrzucasz jej codziennie sam? Wewnętrzne zmęczenie często nie jest skutkiem zbyt wielu obowiązków, ale skutkiem zbyt długiego zapierania się siebie. To nie lista zadań nas niszczy, ale nieustanne milczenie wobec własnych potrzeb. To ciągłe tak, które mówimy innym, choć w środku krzyczymy nie. Ile razy chciałeś się wycofać, ale zostałeś, bo tak wypadało? Ile razy zgodziłeś się na coś, co cię bolało, tylko dlatego, że bałeś się, że ktoś się od ciebie odwróci?
Ile razy schowałeś własne emocje, by nie narazić się na ocenę? A teraz popatrz, gdzie cię to doprowadziło. Do miejsca, w którym twoje ciało mówi stop, a ty nie rozumiesz dlaczego. Do miejsca, w którym twoje serce czuje się opuszczone nie przez innych, ale przez ciebie samego. To nie świat cię męczy, to ty męczysz się sobą, którego stworzyłeś, by zadowolić świat. Ale wiesz co? To da się zmienić. Nie w jeden dzień, nie przez rewolucję, ale przez drobne akty prawdy, przez wybieranie siebie, nawet jeśli tylko w małych sprawach, przez słuchanie swojego nie, przez uznanie swojego zmęczenia, przez danie sobie prawa do bycia autentycznym. Bo zmęczenie jest sygnałem, że żyjesz zbyt długo na zewnątrz, a za mało w środku. I być może nadszedł czas, by wrócić. Nie do tego, kim inni chcą, żebyś był, ale do tego, kim jesteś naprawdę. Pod maską, pod rolą, pod fasadą. Tam, gdzie czeka twoja dusza. Zmęczona, ale wciąż wierna. Zmęczenie, które cię przygniata, może mieć źródło głębiej niż się spodziewasz. Nie tylko w tym, co robisz na co dzień. Nie tylko w obowiązkach, w relacjach, w nadmiarze spraw, ale w czymś, co pozostaje ukryte, zepchnięte, wyparte w twoim własnym nieświadomym świecie. Człowiek nie żyje wyłącznie tym, co widzialne. Każdego dnia towarzyszy nam warstwa ukryta, emocje, których nie rozumiemy, lęki, które nie mają nazwy, napięcia, których nie potrafimy wyjaśnić. I choć je ignorujemy, one nie znikają. Działają jak cień, obecne, choć ukryte. Przesuwają się wraz z nami, wpływają na nasze wybory, relacje, reakcje. I właśnie to napięcie między tym, co świadome, a tym, co wyparte, często bywa źródłem głębokiego, wyniszczającego zmęczenia. Może od lat nosisz w sobie gniew, którego nie wolno ci było wyrazić. Może ból z dzieciństwa, którego nikt nie dostrzegł. Może głęboko zakorzenione przekonanie, że musisz zasłużyć na miłość, że nie wolno ci zawieść, że twoje potrzeby są mniej ważne od potrzeb innych. Te schematy żyją w tobie i żywią się twoją energią. Każdego dnia próbujesz kontrolować swój światWewnętrzny, nie wiedząc nawet, jak bardzo jest on aktywny. Jak wiele twoich reakcji nie pochodzi z chwili obecnej, ale z niezaleczonych ran. Jak wiele twojego zmęczenia to skutek noszenia masek, za którymi próbujesz ukryć emocje, które zostały kiedyś uznane za niewłaściwe. Twoje ciało pamięta, twoja psychika rejestruje, twoje sny podpowiadają, ale ty biegniesz dalej, bo tak cię nauczono, bo trzeba być silnym, bo nie wypada się zatrzymać.
Ale twoja dusza wie i daje ci znaki. Poprzez zmęczenie, które nie mija, poprzez poczucie wewnętrznej pustki, poprzez powracające emocje, które nie pasują do sytuacji, ale przypominają echo przeszłości. To właśnie nieświadome chce się ujawnić, nie po to, by cię skrzywdzić, ale po to, byś wreszcie zobaczył, kim jesteś naprawdę. Jung mówił, że nie można stać się całością bez konfrontacji z własnym cieniem, tą częścią nas, którą wyparliśmy, bo była zbyt bolesna, zbyt wstydliwa, zbyt trudna. Ale właśnie tam, w cieniu, tkwią ogromne pokłady energii. One nie zniknęły, one tylko zmieniły formę. I dziś być może odbierają ci siły, bo nie zostały uznane. Kiedy nie słuchamy siebie, nasze emocje nie znikają, one zamieniają się w napięcia, a napięcia w zmęczenie. Gdy przez lata ignorujesz swój wewnętrzny świat, prędzej czy później to on zacznie sterować twoim życiem. I poczujesz, że nie wiesz, dlaczego robisz to, co robisz, że nie masz wpływu na swoje emocje, że wszystko cię przerasta. Ale to nie rzeczywistość cię przytłacza. To nieprzeżyte emocje, które domagają się twojej obecności. Nieświadomość nie jest twoim wrogiem. Jest jak ciemna jaskinia, w której leżą zagubione kawałki twojej duszy. Każdy z nich czeka, byś go odnalazł, uznał, objął światłem świadomości. Gdy to robisz, wraca energia, bo nie musisz już jej używać do tłumienia, wypierania, zaprzeczania. To proces, czasem bolesny, ale też niesamowicie wyzwalający. Wyobraź sobie, że przez lata próbowałeś zatrzymać rwącą rzekę własnymi rękami. Marnowałeś siły, by nie dopuścić do siebie tego, co i tak w tobie płynie. Aż pewnego dnia puszczasz i choć przez chwilę jest chaos, jest też ulga. Bo nie musisz już walczyć. Możesz wreszcie płynąć z nurtem własnej prawdy. Może to właśnie dlatego jesteś zmęczony, bo przez całe życie próbujesz kontrolować coś, czego nie da się kontrolować. Swoje autentyczne ja. Chcesz być idealny, przewidywalny, bezpieczny. Ale życie wewnętrzne nie działa według tych zasad. Ono pragnie być prawdziwe, nie idealne. Zmęczenie może być zaproszeniem, sygnałem, że czas przestać uciekać, że czas zatrzymać się i zapytać, co we mnie nie zostało usłyszane. Może to płacz dziecka, którym kiedyś byłeś. Może gniew nastolatka, który nie miał prawa do buntu. Może tęsknota dorosłego, który już nie wie, co to znaczy czuć się naprawdę sobą. Nie musisz od razu wszystkiego rozumieć. Wystarczy, że zaczniesz słuchać siebie, swoich snów, tego, co pojawia się w chwilach ciszy, bo to tam w cieniu kryje się klucz do twojej wolności. Jak powiedział Jung, twoja wizja stanie się jasna dopiero wtedy, gdy spojrzysz w swoje serce. Kto patrzy na zewnątrz, śni. Kto patrzy do środka, budzi się.
Może więc to zmęczenie, które dziś czujesz, nie jest końcem. Może to początek przebudzenia, początek powrotu do siebie, początek drogi, która, choć niełatwa, prowadzi do czegoś, czego od dawna ci brakuje – spokoju. Wyobraź sobie, że stoisz na środku lasu. Gęste drzewa zasłaniają światło, ścieżka dawno zniknęła, a ty nie masz pewności, dokąd iść. W rękach trzymasz mapę, ale coś w niej nie gra. Pokazuje ci drogi, których nigdy nie wybrałeś, prowadzi do miejsc, które cię nie wołają. Z każdym krokiem czujesz coraz większe zmęczenie, nie fizyczne, egzystencjalne, bo choć idziesz, wiesz, że to nie twoja droga. Może właśnie tak wygląda twoje życie. Może jesteś w miejscu, które nie jest twoje. W pracy, która nie karmi twojej duszy. W relacjach, które cię osłabiają zamiast wzmacniać. W rytmie, który ci nie służy, ale trzymasz go z lęku przed zmianą. I właśnie dlatego jesteś tak zmęczony. Nie da się długo kwitnąć w glebie, która nas nie zasila. Można się przystosować, można udawać, można nawet przez chwilę zachwycać innych, ale w środku pustka, bo dusza zawsze wie, że coś jest nie tak. Zmęczenie staje się coraz bardziej wszechobecne, najpierw w porankach, które nie dają nadziei, potem w relacjach, które męczą zamiast dawać radość, aż w końcu w samym istnieniu. Zaczynasz się zastanawiać, czy to już wszystko, czy naprawdę tak ma wyglądać życie. Ale to nie życie cię męczy, to życie niezgodne z tobą. To próba bycia tam, gdzie nie ma twoich korzeni. Próba kochania czegoś, co nie porusza twojego serca. Próba wpasowania się w ramy, które cię duszą. Próba spełniania oczekiwań, które nie są twoje. Dusza nie potrzebuje wiele. Potrzebuje prawdy. Potrzebuje przestrzeni. Potrzebuje możliwości bycia sobą, bez wstydu, bez przymusu, bez przebranych ról. Kiedy to dostaje, rozkwita. Kiedy tego nie dostaje, usycha, a ty usychasz razem z nią. Czasem trzeba odwagi, by przyznać, już dłużej tak nie mogę. Ale właśnie to zdanie bywa pierwszym krokiem do zmiany. Bo nie musisz znać od razu odpowiedzi. Wystarczy, że przyznasz przed sobą, to mnie boli, to mnie męczy, to nie jest moje. Wyobraź sobie drzewo, które ktoś posadził na jałowej ziemi. Opieka, podlewanie, nawożenie, wszystko na nic, jeśli korzenie nie mają kontaktu z tym, co żywe. Tak samo jest z tobą. Możesz się starać, możesz inwestować energię, ale jeśli to wszystko nie płynie z twojego centrum, będziesz się wypalać. Nie chodzi o to, że życie ma być zawsze łatwe, ale prawda ma w sobie siłę. Kiedy żyjesz w zgodzie ze sobą, nawet zmęczenie ma sens. Nawet ból jest częścią drogi, bo wiesz, że jesteś na swoim miejscu. A kiedy nie jesteś, każda chwila staje się ciężarem.
Zatrzymaj się na chwilę. Zadaj sobie pytanie, gdzie ja jestem? Nie na mapie świata, ale na mapie własnej duszy. Czy droga, którą idziesz, jest naprawdę twoja? Czy budzisz się rano z poczuciem sensu, czy tylko z obowiązkiem? Czy to, co robisz, jest wyrazem twojego serca, czy kompromisem, który trwa już zbyt długo? Carl Jung mówił, że każdy człowiek ma swoje powołanie. Coś, co go woła z głębi, co domaga się realizacji. I że najgłębsze cierpienie rodzi się wtedy, gdy to wołanie jest ignorowane. Może właśnie dlatego jesteś wyczerpany, bo twoja dusza krzyczy, a ty ją zagłuszasz. Ale nawet w najciemniejszym lesie można odnaleźć drogę. Czasem nie widać jej od razu. Czasem trzeba się zatrzymać, wyciszyć, zamknąć oczy, by usłyszeć to, co naprawdę ważne. Bo dusza nie mówi hałasem, mówi szeptem, mówi przez zmęczenie, przez smutek, przez tęsknotę. Mówi przez to wszystko, co próbujesz zignorować. Nie musisz mieć teraz planu, nie musisz od razu wiedzieć, co robić. Wystarczy, że przyznasz, już dłużej nie chcę siebie zdradzać, to wystarczy. Bo z tej prawdy rodzi się siła. Wyobraź sobie, że życie to nie prosta droga, ale ogród. Możesz w nim sadzić, co chcesz, ale najpierw musisz wyrwać to, co nie twoje, wypalić chwasty cudzych oczekiwań, przestać podlewać rośliny, które cię duszą i dać przestrzeń temu, co od lat w tobie czeka, niewypowiedzianym marzeniom, stłumionym emocjom, zapomnianym pasjom. Zmęczenie jest znakiem, że podlewasz nie swój ogród, a i że twoja ziemia woła punt, wróć do mnie. Nie musisz zmieniać wszystkiego. Czasem wystarczy jeden prawdziwy krok, jedna decyzja, podjęta nie ze strachu, ale z miłości do siebie. Jedno nie wypowiedziane z serca, jedno tak, które przywraca ci tlen. Nie jesteś tutaj po to, by spełniać cudze wizje. Jesteś po to, by stać się sobą. A bycie sobą to najgłębszy akt odwagi, bo wymaga rezygnacji z tego, co znane, w imię tego, co prawdziwe. Może więc nie jesteś zagubiony. Może właśnie teraz jesteś najbliżej siebie, bo wreszcie wszystko w tobie mówi, to nie tak. Może ten las nie jest pułapką. Może jest miejscem, w którym masz odnaleźć swój kompas. A wtedy, kiedy go znajdziesz, zmęczenie stanie się ciszą. I w tej ciszy usłyszysz siebie. Prawdziwego. Tego, który nie musi się już zmuszać, bo jest na swojej drodze. Zatrzymujesz się. Może pierwszy raz od dawna. I coś w tej ciszy cię porusza. Coś zaczyna się wyłaniać spod warstw zmęczenia, frustracji, niedopasowania.
To nie jest głośny głos. To raczej drżenie. Ciche, delikatne, ale prawdziwe. To ty, ten prawdziwy, niezakryty, niezagrany. Zmęczenie, które przez tyle czasu wydawało się twoim wrogiem, nagle odsłania inne oblicze. Przestaje być tylko ciężarem. Zaczyna być lustrem. Pokazuje ci, co w twoim życiu wymaga uwagi. Pokazuje, gdzie zdradzasz siebie, gdzie mówisz tak, choć w sercu masz nie. Gdzie trwasz z lęku, a nie z miłości. Może nie musisz już z tym walczyć. Może nie musisz dalej próbować naprawiać się, jakbyś był zepsuty. Może nie chodzi o to, żeby się zmieniać, ale żeby się zobaczyć. Z całą prawdą, z całą kruchością, z całą historią, którą nosisz w sobie. Bo w tym wszystkim, co dziś nazywasz słabością, może kryć się twoja największa siła. W twoim zmęczeniu czułość, w twojej złości granica, w twoim smutku nieprzeżyta miłość, w twoim lęku pragnienie życia, które naprawdę ma sens. Nie trzeba być doskonałym, by być wartościowym. Nie trzeba być zawsze zmotywowanym, radosnym, pełnym energii. Trzeba być prawdziwym, autentycznym, obecnym w sobie i właśnie to uzdrawia. Wyobraź sobie siebie jako dom. Przez lata zamykałeś kolejne pokoje. Jeden z nich wypełniony był rozczarowaniem, więc go zaryglowałeś. Inny gniewem, więc go wyłączyłeś z użytku. Jeszcze inny marzeniami, które ktoś kiedyś wyśmiał. I tak mieszkasz tylko w jednej części swojego domu. Reszta wciąż tam jest. Czeka. A im dłużej zamknięta, tym więcej energii kosztuje jej ukrycie. Twój system nerwowy pracuje na najwyższych obrotach, by utrzymać te drzwi zamknięte. I może właśnie dlatego jesteś taki zmęczony. Bo każdy dzień to wysiłek, by nie poczuć tego, co i tak w tobie żyje. Ale co, jeśli przestałbyś uciekać? Co, jeśli otworzyłbyś chociaż jedno z tych drzwi? Z szacunkiem, z ciekawością, z łagodnością. Może tam, gdzie się boisz zajrzeć, nie ma potwora. Może tam jest twoje wewnętrzne dziecko, które przez całe życie czekało, aż ktoś je zobaczy, aż ty sam je zobaczysz. Carl Jung powiedział, człowiek nie osiąga oświecenia, wyobrażając sobie świetliste postacie, ale uświadamiając sobie ciemność. To nie znaczy, że masz pogrążyć się w bólu, to znaczy, że masz go uznać, dać mu miejsce, przestać się go wstydzić. Ból nie znika dlatego, że go ignorujemy. On milknie, gdy zostaje wysłuchany. Gdy pozwalasz sobie na łzę, która nie musiała być tłumiona, na krzyk, który przez lata był duszony, na ciszę, w której wreszcie nie musisz niczego udowadniać. W tym momencie może narodzić się coś nowego. Coś, co nie jest jeszcze pełną odpowiedzią, ale jest początkiem nowej jakości obecności.
To jak pierwszy wdech po wynurzeniu się z wody. Nagle czujesz, że możesz oddychać. Nie dlatego, że świat się zmienił, ale dlatego, że ty przestałeś się od siebie oddzielać. To właśnie jest początek uzdrowienia. Nie spektakularna przemiana, nie nagła euforia, ale cichy powrót do siebie. Mały akt odwagi, który mówi: widzę cię. Do własnej duszy, do emocji, do prawdy, którą tak długo próbowałeś ukryć. I nie musisz wiedzieć, co będzie dalej. Nie musisz planować swojej naprawy. Może w ogóle nie trzeba cię naprawiać. Może wszystko, czego potrzebujesz, to obecność. Bycie ze sobą w sposób, którego nikt cię nie nauczył. Może twoje zmęczenie nie chce cię zatrzymać, by cię ukarać. Może chce, byś wreszcie przestał biec tam, gdzie nie ma ciebie. Może jest jak nauczyciel, który mówi: zatrzymaj się, usiądź, posłuchaj, jesteś tu. Z tej chwili może wyrosnąć nowa siła, nie ta oparta na przymusie, ale ta, która rodzi się z prawdy, z akceptacji, z czułości wobec siebie, bo najgłębsza transformacja nie przychodzi przez siłę, przychodzi przez zrozumienie. I może właśnie dzisiaj, w twoim zmęczeniu, w twoim niedopasowaniu, w twojej ciszy, zaczyna się prawdziwa podróż. Podróż do siebie, bez masek, bez lęku, bez pośpiechu, po prostu prawdziwa. Czy naprawdę chcesz przeżyć resztę życia zmęczony, nieobecny, funkcjonujący, ale nie żyjący? Czy nie czujesz już, że twoje ciało i dusza proszą cię o coś więcej niż tylko przetrwanie? O prawdę, o przestrzeń, o miłość własną. Może właśnie dziś jest ten dzień, w którym nie musisz już niczego udowadniać. Ani sobie, ani światu. Dziś możesz po prostu być, ze zmęczeniem, z ciszą, ze sobą i zadać to jedno najważniejsze pytanie: co we mnie czekało całe życie, aż wreszcie się zatrzymam i je usłyszę? Być może to właśnie twój moment przebudzenia. Nie głośnego, nie spektakularnego, ale prawdziwego, bo zmęczenie, które nosisz, nie chce cię zatrzymać. Ono chce cię przywrócić do życia.